I tak po kolei zaczynamy robić precle nadziewane serem, salami i u mnie zamiast papryczek będą oliwki, kochani, ponieważ ja no nie przepadam za tymi papryczkami akurat, nie chcę, żeby było pikantnie, więc banalnie prosto klikamy rozpocznij gotowanie. Do naczynia miksującego mamy włożyć trzysta gram sera mozzarella twardego, nie z solanki, zobaczcie, tak? Więc po kolei wkładamy ser. W następnym kroku mamy salami w plastrach i papryczki i u mnie oliwki z czosnkiem akurat. Już tutaj wszystko wrzucone. Zakrywamy pokrywę i miarkę i dalej ustawiamy na obroty cztery i pół, dziesięć sekund. I zobaczcie, farsz już gotowy. Następnie mamy przygotować ciasto. Wsypujemy pięćset pięćdziesiąt gram mąki pszennej, wodę letnią, masło miękkie, drożdże, cukier i sól. Wszystko, zobaczcie, już tutaj mamy. Następnie zakrywamy pokrywę i miarkę standardowo i przechodzimy do trybu e, wyrabiania ciasta. Przekręcamy pokrętłem i automatycznie mamy wyrabianie. Zobaczcie, trzy minuty. Tutaj możemy sobie zajrzeć. Tak nam wyrabia Thermomix ciasto. Dzień dobry kochani, witam się z Wami w dniu precla. <laughs> Zrobimy dzisiaj sobie wspólnie precle. Mam nadzieję, że lubicie takie pieczywo. Tutaj już część Wam pokazałam, jak zrobić precle nadziewane serem, salami i u mnie oliwkami. W następnym kroku mamy rozwałkować ciasto na prostokąt pięćdziesiąt na czterdzieści, wszystko dokładnie tu opisane. Ciasto pokroić nożem wzdłuż krótszego boku na osiem pasków, około sześć na czterdzieści, więc ym, musimy sobie sprawdzić, ile to będzie osiem. Tak mniej więcej. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Ok. I wtedy kroimy sobie. Pamiętajcie, że kopystka służyć może Wam również do e, krojenia. Bardzo fajnie się nią kroi bez nacięć żadnych na blacie bądź na Na każdym pasku równomiernie mamy rozłożyć po trzy łyżki nadzienia, pozostawiając dwa marginesy z każdej strony. Wszystko jest tu pięknie pokazane również na, mm, na rysunkach. I tak sobie po prostu, zobaczcie, Rozkładamy. O, widzicie dobrze? Tak zostawiamy, żeby były marginesy. Takie te paski zrobiły mi się jedne większe, drugie mniejsze. Tak mniej więcej sobie e, moje nadzienie tu porozkładam. O, fajnie to wygląda. Ekstra. Będą takie jak normalnie bułeczki nadziewane, bo tamte drugie precle są tylko z sezamem, więc podejrzewam, że tylko wszystko już mam rozprowadzone. Następnie mamy dokładnie skleić ze sobą brzegi ciasta wzdłuż dłuższego boku oraz oba końce wzdłuż wałka. Delikatnie zrolować na blacie każdy wałek, aby nadać mu ładny kształt. Więc musimy złapać oba końce i posklejać tak. O, zobaczcie, widzicie dobrze? W międzyczasie możemy nagrzać piekarnik do temperatury dwieście trzydzieści stopni i przygotować dwie blachy do pieczenia, ponieważ musimy ułożyć je na dwóch blachach, bo wychodzą naprawdę, naprawdę duże, a jest ich osiem, żeby się... Już tutaj dwa zrobiłam, zobaczcie. Mamy teraz ułożyć go w kształt litery U. Ułożyć każdy wałek na kształt litery U, następnie spleść ze sobą oba końce wałka i przykleić do środkowej części, formując precle. Więc robimy literkę U, zobaczcie, i krzyżujemy, robimy kształt precla i łączymy, lepimy tutaj oba końce. Widzicie, widzicie, mam tutaj już trzy przygotowane. Lecę kleić kolejne, a dalej mamy rozgrzać piekarnik, tak jak Wam mówiłam, dwie blachy wyłożyć papierem do pieczenia i natłuścić olejem. Na pokrywie naczynia miksującego postawić miseczkę, odważyć sodę oczyszczoną. Dobra, to za chwilkę Wam już pokażę z bliska. Precle już prawie gotowe. W następnym kroku mamy, zobaczcie, odważyć do miseczki czterdzieści pięć gram sody oczyszczonej. Już tutaj odważyłam. Dalej na kuchence w dużym garnku zagotować wodę, około półtora litra, patrz wskazówka, dodać odważoną sodę. Kolejno wkładać precle łyżką cedzakową do gotującej się wody na trzydzieści sekund, następnie układać je na przygotowanych wcześniej blachach. Za pomocą pędzelka posmarować każdy precel roztrzepanym jajkiem i posypać sezamem lub obłożyć plasterkami. Ja akurat tutaj pokombinuję, zrobię część z sezamem, część może z solą, część z oliwkami. Można kombinować jak tylko chcecie, kochani.
Woda już zagotowana, soda dodana i teraz wkładamy precla do gotującej się wody. O, zobaczcie, tak to wygląda. Trzymamy precla trzydzieści sekund w gotującej się wodzie. Następnie wyciągamy i układamy na, na blachę. I zobaczcie, układamy na blachę. Zaraz będę jeszcze smarowała roztrzepanym jajkiem. Tutaj troszeczkę mi się... Ale one jeszcze, one jeszcze tutaj. Kolejny, zobaczcie, bardzo łatwo pływają i takie pę-, pęcznieją teraz przez tą sodę. trzydzieści sekund i kolejny na blachę. I już położyłam na blachę, posmarowałam roztrzepanym jajkiem i zobaczcie, poukładałam tutaj oliwki, suszone pomidorki, tutaj sezam.